Jan Paweł II, tryptyk Grzymski, część pierwsza, strumień, ruach. Duch Boży unosił się nad wodami. Zdumienie. Zatoka lasu stępuje w rytmie górskich potoków. Ten rytm objawia mi Ciebie, przedwieczne słowo. Jakże przedziwne jest Twoje milczenie we wszystkim, czym zewsząd przemawia stworzony świat, co razem z zatoką lasu zstępuje w dół każdym zboczem. To wszystko, co z sobą unosi srebrzysta kaskada potoku, który spada z góry rytmicznie, niesiony swym własnym prądem. Niesiony dokąd? Co mi mówisz, górski strumień? W którym miejscu ze mną się spotykasz, ze mną, który także przemijam, podobnie jak ty? Czy podobnie jak ty? Pozwól mi się tutaj zatrzymać. Pozwól mi się zatrzymać na progu. Oto jedno z tych najprostszych zdumień. Potok się nie zdumiewa, gdy spada w dół. I lasy milcząco stępują w rytmie potoku, lecz zdumiewa się człowiek. Próg, który świat w nim przekracza, jest progiem zdumienia. Kiedyś temu właśnie zdumieniu nadano imię Adam. Był samotny z tym swoim zdumieniem pośród istot, które się nie zdumiewały. Wystarczyło im istnieć i przemijać. Człowiek przemijał wraz z nimi na fali zdumień. Zdumiewając się, wciąż się wyłaniał z tej fali, która go unosiła, jakby mówiąc wszystkiemu wokoło: zatrzymaj się. Masz we mnie przystań, we mnie jest miejsce spotkania z przedwiecznym słowem: zatrzymaj się. To przemijanie ma sens. Ma sens. Ma sens. Ma sens. Źródło. Zatoka lasu zstępuje w rytmie górskich potoków. Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść do góry, pod prąd. Przedzieraj się, szukaj, nie ustępuj. Wiesz, że ono musi tu gdzieś być. Gdzie jesteś źródło? Gdzie jesteś źródło? Cisza. Strumieniu, leśny strumieniu, odsłoń mi tajemnicę swego początku. Cisza, dlaczego milczysz? Jakże starannie ukryłeś tajemnicę twego początku? Pozwól mi wargi umoczyć w źródlanej wodzie. Odczuć świeżość, ożywczą świeżość.